Bracia, Duch przenika wszystko, nawet głębokości Boga samego. Kto zaś z ludzi zna to, co ludzkie, jeżeli nie duch, który jest w człowieku? Podobnie i tego, co boskie, nie zna nikt, tylko Duch Boży. Otóż my nie otrzymaliśmy ducha świata, lecz ducha, który jest z Boga, dla poznania dobra, jakim Bóg nas obdarzył. A głosimy to nie za pomocą wyszukanych słów ludzkiej mądrości, lecz korzystamy z pouczeń ducha, przedkładając duchowe sprawy tym, którzy są z ducha. Człowiek zmysłowy bowiem nie pojmuje tego, co jest z ducha Bożego. Głupstwem mu się to wydaje i nie może tego pojąć, bo tylko duchem można to zrozumieć. Człowiek zaś duchowy rozsądza wszystko, lecz sam przez nikogo nie jest sądzony. Któż więc poznał zamysł Pana tak, by mógł go pouczać? My właśnie znamy zamysł Chrystusowy. Moi kochani, pamiętacie, jak w Starym Testamencie Pan Bóg powiedział, że nie jest zadowolony z pasterzy, że nie jest zadowolony z tych, którzy zostali powołani, ażeby przewodniczyć ludowi Bożemu i prowadzić go do Boga? I tam zakończył ten fragment takim powiedzeniem, że w związku z tym Bóg sam będzie pasł swoje owce i będzie miał o nie staranie. I tutaj mamy jeden ze sposobów, w jaki Bóg to realizuje. Mianowicie słyszymy, że każdy, kto należy do Chrystusa, każdy, kto jest ochrzczony w Jego imię i wyznaje wiarę w Niego, otrzymuje Ducha Świętego. Jeżeli otwieramy się na Ducha Świętego, jeżeli współpracujemy z Duchem Świętym, to znamy zamysł Chrystusowy. Możemy poznać, dokąd Chrystus nas chce zaprowadzić i możemy zrealizować to, co Bóg nam daje, abyśmy czynili. I to jest bardzo ważne, bo to z jednej strony nas mobilizuje. Jeżeli jesteśmy zagubieni w świecie, to Pan Bóg przez ten fragment Pisma Świętego mówi: otwierajcie się na Ducha Świętego, abyśmy swoim duchem przylgnęli do Chrystusa. A z drugiej strony, jeżeli idziemy za Chrystusem, a trwamy w świecie i świat mówi nam zupełnie coś innego, jest zagubiony w doczesności, to Pan umacnia nas i mówi: rzeczywiście, Duch Święty nas prowadzi, trwajmy w Nim. Duch Święty, który ogarnia Kościół i prowadzi go, doprowadzi go do zbawienia, ponieważ w nim jest Bóg, jest Jezus Chrystus, nasz Pan. Przyjdź, Duchu Święty, dotykaj nasze serca, tak abyśmy rozpoznawali zamysł Chrystusowy i mieli siłę za Tobą odważnie i skutecznie kroczyć. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.